Michał, a czy w ogóle warto się bać takiego zabiegu w znieczuleniu ogólnym?
No właśnie to jest najdziwniejsze, że pacjenci nie boją się operacji, boją się znieczulenia.
Boją się znieczulenia. Tak jest.
I powiem wam, no co mogę rzec, tylko głupi się nie boi rzeczy, której nie zna.
No dokładnie, dokładnie.
Jeżeli ktoś wykonuje pewną rzecz, tak jak u was, na co dzień, to człowiek jest z tym obeznany. Ale gdybym ja codziennie był znieczulany, prawda, miał operację, no to też bym w końcu do tego podszedł na spokojnie.
Mhm. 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 Mhm.
Więc tak jak w waszym wypadku, u was wyrwanie zęba to jest nic.
Tak.
A ja tak naprawdę nie wiem jak do końca.
Mhm. Także super, że możemy zadawać takie pytania, że możemy wyjaśniać pewne wątpliwości, właśnie po to, żeby pacjenci mieli okazję porozmawiania.
Tak. Oczywiście.
Poza tym myślę, że dobrym momentem jest ten moment konsultacyjny, albo z chirurgiem, albo z anestezjologiem, kiedy możemy sobie po prostu porozmawiać, prawda?
Tak, dlatego ważne jest, bo oczywiście, tylko najtrudniejsze jest to, że pacjenci przychodzą do mnie i mówią, nie wiem, jakie pytanie mogę zadać, jakie mam zadać.
Każde.
Każdy, ja zawsze też to mówię, nie? Ale pacjenci nie wiedzą.
No bo się boją, tak?
Nie? Więc tak, oczywiście, zdecydowanie.
Więc to taka formuła jest bardzo fajna, bo myślę, że na część takich najczęściej zadawanych pytań mogliśmy udzielić odpowiedzi.
Niech obejrzą i jakieś może nowe powstaną pytania.
Pewnie już dawno nie mamy karty, ale wiesz.
Nie, już nowe.
<laughs>